Szybkie postscriptum. Dostałem informację, że nie dopowiedziałem wszystkiego o probiotykach. Bifidobacterium infantis, ten, który jest odpowiedzialny za produkcję serotoniny. W aptekach można kupić Lactobifidit. Najlepiej kupować polskie preparaty, czyli to wszystko, co się kupuje jako osłonkę po antybiotykoterapii, po chemioterapii, po silnym stresie, po chorobach, kiedy flora bakteryjna poległa. Z reguły te polskie opakowania składają się z kilku szczepów, 5, 7 i Bifidobacterium infantis jest jednym z nich. Trzeba sprawdzić. Lactobifidit robi bardzo dobre. Polskie są najtańsze, kilka razy tańsze od zachodnich. Także ja to polecam dla przypomnienia. Mamy probiotyki i prebiotyki. Probiotyki są te ampułki, które kupujemy do łykania, żeby zregenerować florę bakteryjną w jelitach. Prebiotyki to na przykład kiszona kapustka, kiszone ogóreczki, śliwka boshi, kiszonki koreańskie i tak dalej, i tak dalej. To są prebiotyki, z których powstają probiotyki. Jeśli chodzi o oksytocynę, oksytocyna nie jest zakazana w Polsce, jest dostępna, z tym, że ona występuje w leczeniu zamkniętym, więc nawet w aptekach jej nie można zdobyć. <clears throat> Jak zapytaliśmy znanego lekarza, potrzebujemy to zdobyć, to pierwsze co powiedział, chłopaki, rodzicie? No ale mówi, dajcie 15 minut. Za 15 minut odzwania jest oksytocyna w seks shopach, więc myśmy zrobili takie oczy. No dobrze, o co chodzi? Okazuje się, że jest to sprzedawane różnego rodzaju feromonami, nie feromonami, ale można zdobyć też czystą oksytocynę. I w trakcie, jak się nam udało na Allegro zdobyć, to przypomniano nam, że najczystsze preparaty są weterynaryjne i w aptekach weterynarze mogą się zaopatrzyć w czystą oksytocynę. To można wziewnie sobie do atomizera dodać. To takim właśnie partyzanckim sposobem. Odradzam te wszystkie dożylne rzeczy, bo musielibyście mieć do dyspozycji personel medyczny pod ręką, a nie każdy jest w tak komfortowej sytuacji, na przykład jak ja.
I nie każdy dobrze może zareagować na coś takiego, więc ta wersja z oksytocyną wziewną i w komorze normobarycznej to jest jak najbardziej fajna rzecz. A probiotyki kupować polskie, najtańsze są i w tych kilku szczepach musicie znaleźć Bifidobacterium infantis. I to jest takie szybkie postscriptum do tego, czego nie dopowiedziałem odnośnie pierwszego odcinka z gospodarką hormonalną. Jeszcze raz żegnam się do następnego odcinka. Trzymajcie się.